How Bushman looks like? This is how Bushman looks like, look. <laughs> He's shitting in the bush.
Oh yeah, I see him.
<laughs> Sranie go zioma złapał, albo się schował, zobacz, <laughs> jak się boi. <laughs> Widać. O kurwa, ale się przestraszyłem. Widać, że świeżak. Który level ma? Ciekawy jestem. Że się tak chowa. Pierwszy! Ha, wiedziałem! Wiedziałem, <laughs> że świeżak. Od razu wiedziałem, że level 1, jak się tak chowa w krzaki. <laughs> O kurwa! Weź ktoś to sklipuj, bo to jest mistrzostwo! To jest mistrzostwo! Ale ja też taki byłem na levelu pierwszym. <laughs>